Dzisiaj vlog totalnie inny niż wszystkie. Prawie u celu. Kupiłem taką sakwę. Słuchajcie, jestem pod wrażeniem. 28 km. Spać w mokrym śpiworze trochę lepiej przymierzyć. Tnie jak szalona. Śniadanko już się pieczy. Powoli. Cześć, witajcie na kanale Terasfera. Dzisiaj vlog totalnie inny niż wszystkie. Zapominamy o remontach, o odnawianiu, o malowaniu, w ogóle o wszystkim. Dzisiaj jest czas na relaks. Zabieram Was na wycieczkę. Spędzimy jedną noc w lesie. Będziemy troszeczkę bushcraftować, palić ogniska i przyrządzać różne pyszne jedzonka. Jak widzicie, rower zapakowany. Wszystko Wam opowiem, co kupiłem. Do lasu, do miejsca, do którego chcę dojechać, mamy około 27 km w jedną stronę. Także zobaczymy przy tym obciążeniu, na ile nam starczy bateria. <laughs> Mam nadzieję, że wrócę w niedzielę spokojnie do domu. No dobra, to ruszamy.
Powoli dawnym trakiem kolejowym ruszyliśmy w stronę miejscowości Marlborough. Jest to trasa rowerowa numer 482.
Dojeżdżamy już do celu. Prawie. Prawie u celu. Na razie zawitaliśmy do kolumny, która znajduje się w tym lesie. Słuchajcie, jestem pod wrażeniem. 28 km z całym tym obciążeniem. Zginęła mi tylko jedna kreska baterii, także jest naprawdę bardzo dobrze. Tylko jedna kreska, ponieważ jechałem bardzo oszczędnie na drugim, maksymalnie trzecim biegu, czasami nawet na jedynce, na płaskim terenie. A może dlatego dzięki temu tyle jeszcze tej baterii zostało. Teraz nam zostało tylko znaleźć jakąś miejscówę na noc. Jestem tutaj ze swoim przyjacielem, ale on nie chce być nagrywany, także w filmie wystąpię tylko ja.
Duży obszar ziem dookoła kolumny należały do Thomasa Bruce'a, hrabiego Aylesbury. On to właśnie kazał wybudować ten monument ku pamięci swojego wujka Charlesa oraz jako podziękowanie dla miłościwie panującego wówczas króla Jerzego III Hanowerskiego. Było to w roku 1789.
Miejscóweczka na noc wybrana. Myślę, że tu rozłożę tarp między dwoma gałęziami. Tu będę spał. Muszę tu trochę oczyścić z tych patyków, żeby materaca nie przebić. A do roweru kupiłem taką sakwę za 10 funtów czy za 14 na eBayu angielskim. No, sprawdziło się. Wszystko mi się tu zmieściło. Tarp, materac. Śpiwór mam tutaj między sakwą a bagażnikiem. A siodełkiem, sorry. Także to w miarę też się sprawdziło. Nic tutaj nie wyleciało. Jak widzieliście, matę miałem tutaj wzdłuż.
Także jest ok. Jeszcze taki plecak tu zamontowałem z przodu. Nic nie pospadało, 28 km przejechałem. Także jest ok. Śpiwór dodatkowo zabezpieczyłem tutaj takimi gumowymi ośmiorniczkami. I założyłem jeszcze na pokrowiec od śpiwora taką <laughs> kiedyś miałem osłonę na plecak przeciwdeszczową. No bo jakby padało, to wiadomo, żeby nam coś, w czym śpimy, nie zmokło. Spać w mokrym śpiworze trochę słaby temat. Dobra, rozkładamy tarpa. Chyba lepiej tego tak nie grabić za mocno, bo pod spodem woda jest. Znaczy mokre liście. Patyki tylko pozbierać, nie? Właśnie lepiej tu nie grzebać. Ale zgniłe te niektóre korzenie są. No właśnie. Brak słońca robi swoje. Warto sprawdzić, czy nic nam nie grozi podczas snu, czy jakieś gałęzie nie są zgniłe, obłamane na górze, żeby w razie czego nam nic na głowę nie spadło. O. Do wiązania tarpa używam takiego węzełka. To jest chyba ruski supeł, czy jakoś tak to się <laughs> nazywa. Nie wiem, nie pamiętam dokładnie. Ale jest to bardzo fajny sposób na wiązanie tarpa, bo potem tylko jednym pociągnięciem wszystko rozwiązujemy. O, tak. Nie ma takiego supełka, którego potem nie możemy rozwiązać. Lubię rozstawiać tarp, bo w każdej konfiguracji można go fajnie umiejscowić między drzewami. Także to jest akurat super. O, widzicie? Nawet tutaj mi sięgnie. Ojejku, jak idealnie. Gdzie ja mam śledzie? Ha! To jest dopiero dobre pytanie. Myślałem, że śledzi zapomniałem, ale są. W sumie się dobrze przygotowywałem do tej wyprawy, żeby wszystko wziąć. Ale jakby nie było śledzi, to byśmy zrobili po prostu z patyka jakiegoś. Uj.
Najbardziej lubię nocować w lasach iglastych, ponieważ podłoże jest wtedy takie czystsze. A tutaj te zbutwiałe liście, patyki, konary jakieś, no jak coś upadnie, to tak ciężko znaleźć. Trzeba uważać. Dzisiejsza konfiguracja na noc to bivy bag, czyli taka wodoodporna torba do spania, można powiedzieć. Pakujemy tu do środka materac, śpiwór, plecak idzie w nogi. Tu sobie delikatnie jakiś odciąg robimy, na przykład tu, żeby nam po prostu na twarz nie opadała cała ta konstrukcja. I śpimy. Bardzo mało miejsca zajmuje, jest lekkie, także na taki wypad super. Dosyć wygodny materac, ma takie jakby plastry miodu. Bardzo fajnie się śpi na nim. Mało też miejsca zajmuje, lekki jest. 10 wdechów do środka i napompowane. Wiadomo, że najzimniej od ziemi jest, także ja lubię sobie dawać taką cienką jeszcze matę, żeby odizolować się od ziemi. Lepiej przymierzyć. O, idealnie! Także tu głowa. Ta torba do spania oczywiście jest bardzo wysokiej klasy, jeżeli chodzi o wodoodporność. Kiedyś spałem w niej w bardzo, bardzo deszczowej pogodzie. I wyobraźcie sobie, nawet spód nie przemiękł. Naprawdę super się sprawdziła w ten dzień. I łóżeczko pościelone. Jak tam, Branko, gotowy? Prawie? Okej. No ja jeszcze tylko sobie śpiwór wrzucę do środka, żeby mi się napompował przez te parę godzin. No i po robocie. Oczywiście na biwaku zasada, że nie zostawiamy po sobie śladów, dlatego zawsze mam torbę na śmieci. No, a jutro wszystko wysprzątamy, pozagrabiamy liście, porzucamy tutaj konary, patyki, żeby po prostu nie było śladu, że byliśmy w tym miejscu. Kosmetyczka też musi być. <laughs> Ręcznik, szczoteczka i pasta. No. Najwięcej z tego wszystkiego zawsze waży woda. Żeby gdzieś tu niedaleko był dostęp do wody, to by było idealnie. No ale niestety nie ma takowego, więc no ja przytargałem na 2 dni 3,5 litra. Tak wyliczyłem, że ponad 1,5 litra z gotowaniem powinno być ok. Dobra, Branko już tam przygotowywuje ognisko, także zabieram i ja się do pracy.
Najbardziej się cieszę z tego, że pogoda nam dopisała, bo jak jechaliśmy, to takie chmury się zbierały, ale na szczęście nie pada. Jest naprawdę super. Za każdym razem jak wyciągam moją piłkę, to wszyscy się z niej śmieją, bo jest taka mała, niewyględna, a po prostu tnie jak szalona. Drewno pocięte, a tu będziemy palili ognisko. Tam mamy takie grubsze, poskładane. No i oczywiście najważniejsze. Dzisiaj przy ognisku zrobimy pieczoną kiełbaskę, także musiałem elegancko naostrzyć kijeczek i już się nie mogę doczekać do kolacji. Ognisko rozpalone. Można w końcu coś zjeść ciepłego. O, uwielbiam takie wypady do natury. Coś wspaniałego. Ciekawe mnie, czy macie to samo uczucie, jak tak siedzicie sobie przy ognisku i ten hipnotyzujący ogień. Chyba to mamy gdzieś w genach, że ogień daje nam taki spokój i ciszę. Halo, dzień dobry. Witam się z wami w kolejnym dniu. No muszę wam powiedzieć, że nocka przecudowna. Cisza, spokój, ptaki. Coś pięknego. Ubrałem się ciepło, bo myślałem, że będzie chłodno, <clears throat> ale musiałem się w nocy rozbierać, bo było tak gorąco. No i super. Trzeba się zabierać za jakieś śniadanko. Branko już chyba wstał, także nie ma co czekać.
W lesie również trzeba zadbać trochę o higienę osobistą. Zęby trzeba umyć i nie zapomnieć o rozwieszeniu ręcznika. Jednak najważniejszy jest ogień.
Teraz muszę wyjąć jeszcze po nocy śpiwór. Niech on się przewietrzy. Wiadomo, jakaś kondensacja mogła tam nastąpić w naszym bivi bagu. Powiesimy, niech sobie schnie.
No dobra, trzeba się zabierać za śniadanie powoli. Przygotowaliśmy taki stojak. Będziemy gotowali wodę. Musimy zrobić jakieś miejsce na bekonik. Sobie zagrzeję kiełbasę od razu. Jeszcze mi z wczorajszej kolacji został kawałek. Także nalejemy tu wody. O, ja jeszcze tutaj zbuduję taki stojak na nasz bekonik. Aha. Już taka tradycja, że zawsze na ognisku robimy sobie bekon. Czyli taki boczek, no. A sobie tutaj powoli blisko ognia będzie się robił na taki lekko chrupiący. Takim najprostszym i ciepłym posiłkiem z rana jest chińska zupka. Także zaraz <laughs> będzie śniadanie gotowe. Nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam wyjeżdżać do lasu. Robię to stanowczo za rzadko. Lubię tą ciszę, spokój, lubię pracę przy ogniu. Samemu sobie trzeba wszystko przygotować. Taka sztuka życia w lesie przy ogniu. Dajcie znać w komentarzach, czy od czasu do czasu jecie chińskie zupki. <laughs> Ja jem bardzo rzadko, ale na taki wypad są po prostu rewelacyjne, bo są lekkie, no i szybkie w przygotowaniu. Może nie są jakoś bardzo zdrowe, ale raz na czas można zjeść.
Na obiad przygotowujemy taki gotowy już posiłek. Mamy tutaj ryż, czerwoną fasolkę, wołowinę, sos. Takie chili con carne trochę. Super. Zobaczcie na ten boczek, jak się ładnie zrobił. Ulala. Normalnie jak chipsy bekonowe smakuje. Nie wiem. Zawsze mam takie wrażenie, że wszystko dużo bardziej smakuje, jak się je na świeżym powietrzu. A ty? Niestety, ale musimy się powoli zbierać do domu. Jutro trzeba do pracy jechać. Jeszcze by tu posiedział parę dni, ale no cóż, i tak było fajnie. Uważam, że takie wypady do natury od czasu do czasu są najlepszą terapią na wszystkie bolączki. Gdzieś tam związane ze stresem w pracy. O, tak się człowiek zrelaksuje, pogada sobie. Nie wiem, ja lubię. Nie wiem jak wy. O. Trzeba dobrze wyczyścić, żeby nam tutaj jakieś liście w środku nie zgniły. Branko się uwinął jak szalony dzisiaj. Chyba już się stęsknił za rodzinką. Tak jak wam wspominałem, jak już zabieramy się do domu, to wszystko staramy się pozostawić tak, jak zastaliśmy to miejsce, przyjeżdżając tu. Także tu, gdzie spałem, liście pograbimy, rozrzucę dalej patyki tak jak były. O. No i tak mniej więcej zostawiamy wszystko po obozowaniu. Nie ma żadnych śmieci, mamy całą reklamówkę jakichś plastikowych pudełek i innych rzeczy. Także to zawieziemy gdzieś tam <clears throat> do śmietnika po drodze. Branko już widzę, zasypuje ognisko. A jesteśmy spakowani, także ruszamy w drogę powrotną. Dajcie znać w komentarzach, czy lubicie takie wypady do lasu, pobyć trochę z naturą. Teraz musimy się przedrzeć przez te wszystkie paprocie, które nas otaczają. Nie jest to łatwe z rowerem, ale cóż, żeby być z dala od ludzi, trzeba troszeczkę od tych utartych szlaków odejść w bok i dzięki temu mogliśmy sobie tutaj fajnie pobyć. W sumie ani jedna osoba nie zabłądziła w te rejony, nie przeszła tutaj jakimiś ścieżkami, także super, super naprawdę wyjazd udał nam się pod względem pogody, pod względem wszystkiego.
See, the world is getting better now. Feel the change is coming on my way. Keeping hope as higher as I can. Moving on, embracing destiny. Carry on, despite all my past. Into tomorrow's bright and shiny day.
Ja już w domu, zostało mi się tylko rozpakować. Muszę Wam powiedzieć, że wyprawa udana w 100%. Począwszy od pogody, skończywszy na rowerze, dojechał cały i zdrowy. Zostały jeszcze dwie kreski z 5, także podejrzewam, że 40% baterii jeszcze cały czas jest w użyciu. Sakwy, jak widzicie, również się sprawdziły, nic nie pospadało. Zrobiliśmy 58 km tą i z powrotem, także wydaje mi się, że przy tym obciążeniu 100 km to jest taki bardzo realny zasięg na ten rower. No. Jest tego rozpakowywania. No ale cóż, jak się człowiek spakuje, to musi się i rozpakować. To by było na tyle w dzisiejszym vlogu. Mam nadzieję, że wyprawa Wam się podobała. Dzięki, że towarzyszyliście mi przez cały ten czas. Zapraszam na następny film za tydzień, a Wam życzę miłego wieczorku. Trzymajcie się. Hej! Najgorzej nie lubię się rozpakowywać. Monika będzie znowu na mnie krzyczała, że latam w tą i z powrotem. Nie, bez sensu.